Dzisiaj jesteśmy na zglitchowanym deathrunię, na którym podobno mamy 6 różnych glitchy. Przycisk subskrybuj też jest podobno zglitchowany, teraz podobno jak go przyciśniesz w tym momencie, to będzie się świecił na tęczowo. Serio, 100% legit, no scam info. Za to kod Jaworski przez 3, tak jak możecie zauważyć na ekranie, pięknie się mieni też na różne kolorki. Dlatego też możecie go wpisać w sklepie Fortnite, będę wam mega wdzięczny. Click this to start. Idziemy. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Okej, domyślam się, że musimy iść tędy. Enter tutorial. Czy będziemy oglądać tutorial? Już myślałem, że będziemy oglądać tutorial. Level example, glitch known. Tu możesz sobie kliknąć turn on help i wtedy to ci pomoże jakoś. Możesz użyć pistoletu, żeby strzelać w różne rzeczy. Okej. Level example, now use the rift to return to level back. A! I co teraz? Ale bajer! Dobra, możemy skorzystać z rifta, żeby się dostać na poziom poprzedni. Okej, jesteśmy znowu tutaj. Teraz mamy nową trasę. Ej, bardzo fajnie jest to zbudowane, podoba mi się. Dobra, play level. Wszystko wydaje się normalne tutaj. Jak najbardziej wszystko wydaje się normalne. Skaczemy sobie kulturalnie. Nie wiem, kiedy błąd gry się pojawi, na czym on będzie polegał. Jestem mega ciekaw, fajny jest ten deathrun, taki zupełnie inny. Czy ja doskoczę tutaj? Chyba nie doskoczę. Dobra, spróbuję w takim razie skoczyć sobie tu. I teraz skoczyć tutaj, cyk, cyk, okej. Czyli riftem wracamy jakby do lobby, w którym wybieramy kolejny poziom. Dobra, czaję. No i gdzie są te błędy gry? Ja chcę te błędy zobaczyć. Okej, mamy taczkę, która może nam przeszkadzać. Nie przeszkadzała. Otwórz glider, zanim uderzysz w opony. Cyk. Dość ciężko. Jeszcze raz lecimy, cyk. Okej, udało się, jesteśmy. Teraz mamy frytę. Wow! O wow! To było zbyt szybkie. Dobra, jeszcze raz, cyk. Ty, no ciężko jest na to trafić. Okej, do 3 razy sztuka, jak to mówią, nie? O, dokładnie, Paweł. Hop i jestem. Mamy stracha na wróble, który nam miał niby przeszkadzać. O kurde, lagi. A, bo my w ogóle amerykańskie serwery mamy włączone, bo ja nagrywam odcinek po odcinku. Nie przełączyłem serwerów i możliwe, że mamy mimo wszystko czytane serwery amerykańskie. Back to level select. Next level. Level drugi. Paradise Beach. No i gdzie był ten glitch? Nie wiem, gdzie był ten glitch, ale okej. Czyli jak spadnę, to idę z powrotem o poziom. O kurcze. Ej, to ciężki jest deathrun. Spadłem. Dobra, spróbujmy to zrobić na speedrunie. Na speedrunie było zdecydowanie lepiej. Tak, jesteśmy na amerykańskich serwerach, to nam utrudnia. Kurczę, deathrun na amerykańskich serwerach. To jest myśl. Okej, dobra, rozumiem. Czyli w momencie, gdy spadamy, to cofa nas jakby checkpoint dalej. Ale to chamskie jest. Cyk. Cyk. I jesteśmy. Mogę włączyć pomoc, wracając do level selectu i wtedy to będzie łatwiejsze, ale ja bym nie chciał.
Włączać pomocy? Dobrze. Jeszcze raz jesteśmy tutaj. Tak się teraz zastanawiam, czy te odbijacze to nie jest właśnie jeden z glitchy. A nie, to Brawo, Paweł. Brawo, Paweł. Super jesteś człowiekiem. Okej, wystarczyło zrobić coś takiego. Jesteśmy na kolejnym poziomie. Nie chciałbym się cofnąć. Jesteśmy? A. Dobra, to trzeba się chyba rozpędzić, wiecie? A, już nie mamy speedu. No to good luck dla mnie. Chyba tego nie przejdę. Na pewno tego nie przejdę. Dobra, cofam się po speed. Dosłownie się cofam. No i czemu to... Halo, czemu to mnie aż cofnęło o tyle poziomów? Nie no, ten detran... Nie, ten detran jest do wywalenia. Ja już nie lubię tego detranu. Nie wiem, na czym polegają te błędy gry, ale to jest nienormalne, co tu się dzieje. Witam po raz 20 na tym samym poziomie. No i kurde bele, znowu mnie cofnęło. Szybka spacja. Świetna spacja, Paweł. Jeszcze raz. Ten detran jest do wywalenia. Nie lubię już tego detranu. Naprawdę, ten detran jest tragiczny. No i... To są te błędy gry, które mają mnie wkurzać? Nie, no i przecież... W taki sposób spaść, Paweł. Zapowiada się długi detran. Nie, ja się cofam, ja się cofam. Ja muszę... Nie, mam to gdzieś. Help enabled. Dziękuję. Mam to gdzieś. Nie mam zamiaru się denerwować na kolejnym detranie. No i taka pomoc, to ja szanuję za taką pomoc. Nie no, tutaj to aż przesada czasami jest. Okej, mamy speeda. Skaczemy. I tutaj... Byśmy odbili się na tą parasolkę. Dobra. Aha, i teraz czemu to mnie cofnęło? Okej, jesteśmy. Kolejny checkpoint. I uwaga, hop, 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 hop. I znowu tutaj, no. Nawet z pomocą jest ciężko bardzo, powiem wam szczerze. Jeszcze lagi od amerykańskiego serwera. Dobra, cyk. I jesteśmy. Pamiętaj, zawsze są gnomy na każdym poziomie. Dobra, nie idę po tego gnoma. Pierdzielę tego gnoma. Ja wiem, że przyszedłem tu z pomocą. Sorry, widzowie. Nie mam zamiaru się denerwować, aż tak. Tu mamy difficulty easy. Okej. Mam nadzieję, że uda się przejść bez pomocy. Ja nie chcę pomocy mieć włączonej. Czekajcie, nie, wróć do lobby. Okej, puszek trzeba używać na jakieś kryształy. A, okej. To trzeba tym jeszcze trafić do tego kryształu, nie? No i co, trafiłem, przecież się odbiło. Halo, okej. Dobra, spoko to jest, fajne. Up. Dobra, cyk. Fajniusie poziomy. Zupełnie inny jest ten detran. I to jest pok totalny. Hop. Hop. Przyjemnie się przechodzi takie, powiem wam szczerze, takie detrany. Znaczy poprzedni poziom nie był zbyt przyjemny, ale ten jest mega fajny. Dopóki jest difficulty easy, to mogę grać. A, że mam nim wyjechać i teraz się na nim odbić. A czy to się da się? A, da się. Trzeba wymierzyć po prostu puchą. O, dobra, mamy to. Nie, no i spadnę. I co teraz?
Okej, zginąłem. Mam nadzieję, że nie do samego początku. Uff. Dobra. O, look down. Patrzę. I teraz tutaj. Niesamowite ogólnie, jak ten kreatywny jest rozbudowany, powiem wam szczerze. Naprawdę mnie zadziwia. Dobra, i czy wystarczy, że ja rozbiłem się o to? Aha, nie, tu muszę już przeskoczyć. Przez jakieś wiertła chore. Gdzie będę? Tylko nie mów, że na wózku. Dobra, tu jesteśmy, nie jest tak źle. A czy ja mogę wylądować na tym wiertle? Wydaje mi się, że słuchajcie, to jest właśnie glitch. Okej, uff. To, że to działa wszystko, chociażby te puszki na tym i tak dalej. Dobra. Czułem się jak na Minecrafcie, nie? Jak na parkurze jakimś zrobionym przez Citroxa. Difficulty medium, okej. Rzeczy stają się niestabilne. Za każdym razem, kiedy skoczę na żółtym bloku, mapa się obraca. Co? Jak to jest ogarnięte? Ja nie mam pytań. Cyk. Ej, ale to jest pok totalny. Nie wiem, jak to ten gość zrobił, ale zrobił to prześwietnie. Dobra, tradycyjne bejtowanko. Pięknie to wszystko wygląda. O... Jak to mnie zabiło? Dobra. A, i spadamy od razu na trapa. No się nie da, kurde się nie da. Pamiętacie, jak mówiłem, że ten Deathrun jest fajny? Myliłem się. Nie jest fajny. Wcale nie klikam help. Nie, nie widzieliście tego. I właśnie pytanie, jaka będzie pomoc na tym poziomie, bo to mnie ciekawi bardzo. Ja chciałem pomoc na tym poziomie, a nie na żadnym innym. Aha, okej, już widzę, jaka jest pomoc. Dobra, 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 dobra. A tradycyjnie 10 tysięcy łapek w górę i nagrywam kolejny Deathrun, nie? Nie wiem. No i czemu mi jakiś trap u góry zabija? Dobra, w końcu. Teraz, znając życie, wysypię się tutaj, nie? Patrzcie. Dobra, <laughs> okej, jednak się nie wysypałem. Obracamy się. Skaczemy w dół, tam się znowu obracamy i będziemy tutaj? Ale fajniusie. Dobra, impulsy. Moja ulubiona rzecz. Kocham impulsy. Nie Rift, Paweł, no i cofnąłeś się do... Nie, czy ja mogę? Czy ja mogę się cofnąć? Nie mogę się cofnąć. I muszę przechodzić to na nowo. I witam z powrotem impulsa. Nie! <laughs> Dobrze, tym razem trzymam impulsa w dłoni, okej? I używam go źle oczywiście. Dobra. Gold block is under this block. A po co mi gold block? Okej. I co teraz się zadziało, jak ja to nacisnąłem? A, dlatego było pokazane, że ten gold block. Czaję, czaję, dobra. A, back to level select. Dobra, mamy kolejny poziom. Spróbujmy wyłączyć na początek oczywiście help. Tamten help nam pomógł tylko przy jednym poziomie, potem nie korzystaliśmy z helpu. Cyk. Jump to switch the colors from red to blue. Okej.
Jakie tu są błędy dziwne! I za każdym razem jak ja podskoczę... Dobra, czaję! Ej, jak to w ogóle jest ogarnięte, dobra. I teraz jak skoczę, to powinno być ok. Jest ok. Tu znowu muszę podskoczyć. Aha, i teraz skoczyć będzie niebieski. Ej, ale to jest dobre. No i znowu, nie, miałem huśtawki na... A, zrąbałem. Mam huśtawki nastrojów jakieś dziwne na tym deathrunie. Raz mi się podoba, jest super, raz jest tragedia, nie? Dobra, zróbmy to w ten sposób, że sobie tu skoczymy, cyk. Teraz mniej więcej tutaj to będzie. Tu znowu na środku, jaki mindfuck w ogóle. Okej. I jesteśmy. O, wow. Ten deathrun faktycznie jest zgliczowany. Robimy to w ten sposób, że sobie skaczemy... Tak, okej. Dobra, hop. Hop. Ale to jest kozackie. Fajnie to wygląda w ogóle. Dobra, tu jeszcze gdzieś był niebieski, nie? Gdzie był ten niebieski? Właśnie nie zanotowałem, gdzie był ten niebieski. Zginąłem. Dobra, ten niebieski jest tam. Ej, to kurczę jest ciężkie w tym ostatnim. Ale tu faktycznie widać w tym momencie, że ten deathrun się glitchuje, że to nie jest naturalne, bo zauważcie, jak nawet postać nam lata. Epic Games tego raczej nie wprowadziło. Dobra, wiecie co? Spróbujmy to zrobić w ten sposób. Okej. Niekoniecznie tak. Dobra, jeszcze raz. Okej, mamy to. Hard. Restart the system. Okej. Pickaxe the red blocks for a boost. O wow. I tu latają te jeszcze strefy śmierci całe. Dobra, wiecie co? Nie wiem, czy my powinniśmy to... Okej. Czy to nam się nie uda nam się. Taki o, dobra. I jesteśmy. Kolejny poziom. Dobra. I co dalej? To są 90 z boostem. No to good luck dla mnie, nie? Aha. Powodzenia dla samego siebie życzę. To jeszcze, że podpowiedź będzie klikana. Nie, no tych 90 to się nie da się! Nie, idę po podpowiedź. Nie, 90 to nie jest dla mnie. W sensie 180. Jak ja to widzę, to mi się już słabo robi, nie? Poproszę pomoc, ale to jest pok totalny. To powinien robić każdy twórca mapy. Nie no, tutaj szanujmy się, raczej pomocy nie potrzebujemy. No i na 90 sorry, czat, ale, znaczy widzowie, ale ja nie będę tego przechodził. Nie no i nawet jak mam podpowiedź, to przecież ja ginę, no. A, na ostatniej nie ma oczywiście i ostatnio muszę przejść. No i się zesram prędzej niż ją przejdę chyba. Aha, no to good luck dla mnie, nie? Że przejdę tą 90. Powodzenia życzę, no fajnie. Pociesza mnie tylko ten fakt, że to jest ostatni poziom już. Z tego to jest tak nielogicznie zrobione, że to jest tragedia jedna wielka. Jest! Dobra, mam to! Oj, tak! Biegnij do przodu i walnij kilofem blok, żeby polecieć dalej. Nie aż tak daleko może? Co, a jakbym to zrobił tak o? Się nie da. A, musiałem tak, okej. Okej. Teraz tu chyba trzeba się odbić tu i tu? Tak mi się wydaje.
Dobra, jest oponka i tu ułatwienie mi się przydało, mimo że nie chciałem z nich korzystać, tak o. Dobra, jesteśmy. This is it, restart the computer. Restartujemy komputer i naprawiliśmy, słuchajcie, wszystkie błędy gry w Fortnite. Powiem wam, że jestem ciekaw. Ten deathrun faktycznie był zgliczowany, był bardzo fajny, podobał mi się. Mam nadzieję, że wam też się podobał. 10 tysięcy łapeczek w górę, nagrywamy kolejny deathrun. Subskrybuj kanał po więcej, sklep jaworwear.pl. Do zobaczenia, pa pa, cześć!